Cześć, dzień dobry, dobry wieczór. Dziś chcę Wam krótko, zwięźle opowiedzieć o kilku, dosłownie kilku akcesoriach firmy DJI, które można zastosować do kamer Osmo Action 4 i Osmo Action 5 Pro. Te akcesoria są moim zdaniem bardzo przydatne dla motocyklistów, rowerzystów, ale nie tylko dla nich. No to jedziemy, zaczynamy. Pierwszy taki gadżet, pierwszy dodatek, który uważam, że jest przydatny przy filmowaniu z poziomu motocykla czy roweru, to jest taki uchwyt na szyję. Do tego uchwytu oczywiście uchwytu standardu DJI przymocowujemy kamerę. Zakładamy sobie to na szyję. Fik-myk, bardzo łatwo się to zatrzaskuje pewnie. Mamy kamerę zamocowaną tutaj przy szyi. Do tego dodatku przydaje się kolejne urządzenie, czyli pilot. No bo jeżeli już mamy tutaj zawieszoną, przymocowaną kamerę, włączymy nagrywanie, dobrze byłoby wiedzieć, co z tym nagrywaniem się dzieje, czyli w dowolnym momencie, żebyśmy mogli go włączyć, wyłączyć i do tych zadań przydaje się właśnie taki pilot zdalnego sterowania kamerą. Przy pomocy tego pilota możemy tą kamerą, tym filmowaniem zarządzać. Dobra. Powiecie, po co w zasadzie taki uchwyt na szyję, jeżeli na wyposażeniu razem z dobrem inwentarza, kupując Action 4 czy Action 5, dostajemy taki uchwyt, który możemy przykleić do kasku. Fakt, jest na wyposażeniu taki uchwyt, ale, właśnie jest ale. Kiedy jedziemy motocyklem albo rowerem, no niestety wkoło nas coś tam się dzieje i dość często musimy gwałtownie ruszać głową, żeby widzieć to otoczenie wokoło. No i filmowanie nie lubi takich gwałtownych ruchów <laughs> głowy i kamery. Po prostu te szybkie ruchy powodują, że obraz jest mało czytelny i tak dość marnie odbierany przez widza.
I właśnie ten mankament jest rozwiązany przez ten uchwyt na szyję. Tutaj mamy zdecydowanie większą płynność filmowania. No dobrze, no to mamy te dwa elementy, czyli uchwyt na szyję, pilot. Kolejnym takim gadżetem, który warto mieć przy filmowaniu, to jest mikrofon. Tutaj w przypadku kamery Action 4 możemy do tej kamery podpiąć jeden mikrofon, a przy DJI Action 5 możemy podpiąć dwa takie mikrofony, czyli filmując, dajmy na to coś tam na motocyklu, możemy podłożyć pod to głos od siebie i od pasażera. No to jest mikrofon. I tak powoli zbliżając się ku końcowi tego filmu, ale jeszcze nie kończąc, pokażę Wam następny fajny gadżet. To jest takie urządzenie, które tłumacząc na polski nazywa się uchwyt wielofunkcyjny z ładowarką, z akumulatorem. Wygląda on w ten sposób. Oczywiście ma tutaj typowy uchwyt DJI. Podpinamy sobie kamerę. W tym uchwycie jest akumulator, jest przewód. Możemy sobie podpiąć ten przewód do kamery. W uchwycie jest sterowanie kamerą, więc jeżeli nie jedziemy na motocyklu, na rowerze, jeżeli coś zwiedzamy chodząc, no to możemy sobie fajnie nagrywać to wszystko, co widzimy, co zwiedzamy. Oprócz tego oczywiście selfie. I co jeszcze? Uchwyt jest wyposażony w takie podpórki, więc jeżeli sobie go postawimy, to mamy taką kamerę na statywie. I to są takie dość, znaczy fajne, oczywiste zalety tego uchwytu wielofunkcyjnego. Ale ten uchwyt ma jeszcze jedną wielką zaletę. Dla mnie <laughs> chyba <coughs> oprócz tych niewątpliwych funkcji, chyba nawet najważniejszą. Otóż z całym dobrem inwentarza, gdy już kupujemy taki uchwyt, to DJI przysyła nam Taki drobiazg. A ten drobiazg to jest osłona złącza USB-C w naszej kamerze. Ta osłona jest tutaj zbudowana z tworzywa sztucznego. W środku przy tej osłonie jest taka gumowa uszczelka. I my najpierw jak zdemontujemy tę zaślepkę oryginalną, to potem możemy założyć tę osłonę, która przychodzi właśnie z tym uchwytem wielofunkcyjnym. Zapinamy sobie taką tutaj osłonę. To musi nam tu ładnie wejść. Fik, myk. Kliknęło. I wtedy możemy przez tę osłonę podpiąć kabel USB, a z drugiej strony możemy podpiąć ten kabel do źródła zasilania w motocyklu. A jak już mamy takie podłączenie, to możemy tę kamerę zamontować w motocyklu w dowolnym wręcz miejscu. Ja akurat mam tę kamerę przymocowaną do przedniego zawieszenia, do lagi. I nie muszę się martwić, że zabraknie w jakimś tam momencie prądu. To po pierwsze. Po drugie, oczywiście jest, dzięki tej osłonie jest chroniona kamera przed deszczem. Więc o to właśnie chodziło. Chodziło mi o to, żeby wykorzystywać taką kamerę tej świetnej jakości w motocyklu do nagrywania dobrych jakościowo filmów. I ten drobiazg, ta szczelna osłona gniazda USB rozwiązuje cały wcześniejszy problem z zastosowaniem kamer DJI tej serii Action 4, Action 5 w motocyklach, gdzie albo należało je zamykać w obudowie wodoszczelnej, wtedy nie mogliśmy ładować, no, albo jeździć tylko w dobrą pogodę. A teraz jesteśmy już niezależni od aury. No i to w zasadzie tyle, co chciałem Wam przekazać w tym filmie. Aha, rzecz ważna, to wszystko, co Wam opowiedziałem, tak, wynika z moich doświadczeń. <laughs> To nie zostało nigdzie znalezione w przepastnym internecie. Sam to przetestowałem na własnej skórze. I jeszcze jedna rzecz a propos tej osłonki. Z tego, co szukałem w internecie, nie znalazłem tej osłony na stronie DJI, także stwierdziłem, że można ją kupić tylko razem z tym uchwytem wielofunkcyjnym. Co więcej, szukałem na różnych platformach, w różnych serwisach sprzedażowych, nie znalazłem też tej osłony nigdzie w internecie. Może jakoś słabo szukałem. Jeżeli uda Wam się oczywiście znaleźć tę osłonę gdzieś, to proszę, dajcie znać.
No i to dzisiaj tyle. Jeżeli w jakiś sposób film przydał się, jeżeli coś się z niego dowiedzieliście, to jest mi niezmiernie miło. Jeżeli podobało się i dacie łapkę w górę, to będzie mi jeszcze bardziej miło. A póki co tyle. Trzymajcie się, cześć na popołudnie, na wieczór, na dzień, jak tam Wam pasuje. Hej!